Siemaneczko, witam wszystkich z tej strony Adamix dwanaście. Dzisiaj gramy w Star Wars Battlefront. Gra wyszła dziewiętnastego listopada, dodatek Bitwa o Jakku, którą zakupiłem, wyszła pierwszego grudnia. Dla tych, co kupili, dla tych, co nie kupili, yy, będzie dostępna ósmego grudnia. Dobra, w każdym razie myślę, że każdy z Was kojarzy Star Warsy jako grę. Jako, no, no choćby postacie. Yy, ta ogólnie... Ta, y, ta gra według mnie jest zrobiona no mniej więcej z, od części tak czwartej, piątej do szóstej i Bitwa o Jakku to jest już siódma, więc ogólnie to jest tak na oparciu filmu. No mapy i to wszystko. Yy, no broni nie jest za wiele, niestety. Jest ich jedenaście, ale mamy karty, cechy, ręce, no mniej więcej po kolei będę, będę tłumaczyć, no tam już, już w trakcie gry, ale dobra. W każdym razie chciałem wam dzisiaj pokazać na jednym z trybów yy, mapy. Mapy z nowego dodatku. Dobra, no to przechodzimy do gry. No siema, jestem już, już, już przenieśliśmy się do gry, no i tutaj tak mniej więcej wygląda to menu, to są moje karty, pierwsza ręka, druga ręka, yy, później cechy, ka- można kupić w kartach cechy, jest ich kilka, ja mam taką cechę, że na pierwszym poziomie sprint nie powoduje zaznaczeń na skanerze, można sobie przeczytać, ja przeczytam teraz, żeby każdy wiedział. Sprint na drugim poziomie, no, no podczas zabijania po prostu te poziomy się powiększają, kiedy umieramy, to się resetują. No to poziom drugi, strze- strzelanie, sprint i strzelanie z broni głównej nie powodują zaznacze- zaznaczenia na skanerze wroga, no i poziom trzeci już najlepszy, to jest, że sprint i strzelanie z broni głównej nie powodują zaznaczenia na skanerze wroga oraz zabicie wroga resetuje temperaturę broni, co jest już bardzo fajne. E, zaraz powiem wszystko o przegrzewaniu się broni i, i tym podobnych. Dobra, na razie gramy. Taka mapka. Dobra, no i lecimy. E, to tak, ten tryb polega na tym, że trzeba zabrać ładunek wrogowi i przynieść go do naszej bazy, no i vice versa.
We have taken possession of the cargo.
E, gra trwa piętnaście minut, więc kto pierwszy, e, kto pierwszy po prostu ten ładunek doniesie, no, no kto będzie mieć więcej tych ładunków przyniesionych do tego czasu, ten wygrywa.
Return it to base safely.
Nie zaczynałem tej serii od razu, jak kupiłem grę, z tego powodu, że wiedziałem, że nie będę grać super i, i do teraz jeszcze nie umiem tak naprawdę grać tak jakoś dobrze. Więc niestety, ale, ale no tak, tak jeszcze nie gram super. No właśnie, właśnie tu, no kill jest niby, no ale to nie jest super. No i jeszcze powiem dalej o tym trybie. Chodzi tutaj o to, że teraz mamy tak jakby remis w tym, w tych przeniesieniach.
Rebel troopers have picked up the cargo box.
Kurde, zarąbali nam to. E, remis. I to pierwszy, no, no teraz jest sześć do czterech dla nich. Zmienię sobie jeszcze karabin. A, wezmę tego, dobra. E, no i, no i polega to na tym, że teraz jakbyśmy my donieśli, no i jest, jest remis teraz. No i kto na koniec będzie mieć więcej, ten, ten będzie mieć lepiej. A, kurde. Jak dla mnie to, to jest najlepszy pistolet w grze, ale jeszcze go nie odblokowałem. I pogram teraz sobie na daleki. O, po kampie poceluję. To jest, ja, ja uważam, że to jest naprawdę bardzo dobra broń na daleki, ta, którą teraz trzymam. Ona jest, no może nie jest ona snajperką, ale taki shotgun, którego bardzo dobrze się wykorzystuje na daleki dystans. O, asysta. Kurde, nie, no nie, nie zabiłem go. No i co tu jeszcze? O, o, karty. Właśnie, no to tak. Jeżeli chodzi o karty, jest ich trzy. Wybieramy je dowolnie, oczywiście z odblokowanych. No i, i mamy trzy dowolne karty odblokowane. I możemy sobie z nich... No, odblokowanych mamy więcej, przepraszam, że tak mówię, ale po prostu tak skupiam się, staram się skupić na grze. I y, trzy możemy sobie wybrać. Dobra. Jest kill. Y, trzy możemy sobie wybrać. Y, później pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Jak umrę już, to pokażę. No i ja mam jetpack, tutaj tak, taka jakby, no coś, coś w rodzaju bazuki takiej namierzającej. Y, no i jak się strzela, to zadaje większe obrażenia, to pod dwójeczką to mam. Y, broni też, o dobra, y, różne są te. Na przykład gościu ma tarczę osobistą. Aj, salwa. Dobra. Kurde. Nie trafiłem, dobra. Liczyłem, że będzie na daleki, ale użył jetpacka i ten. E, karty, karty. Teraz nie mogę ich wybierać, ale mam tutaj dwie ręce i jeszcze mogę wybrać y, partnera, karty partnera. E, blastery, no to tak jak już pokazywałem, mam, mam pięć. E, tutaj. O, zabrali nam, dobra, to ja lecę do ich bazy. E, no i w każdym razie y, jest kilka trybów. Y, nie pamiętam ile dokładnie, ale wiem, że jest ich trochę. Trochę ich naprawdę jest.
Działko, to słabe.
We have the cargo. Deliver it to our base.
Kurde. E, nawet go nie obiłem, to bardzo źle. Dobra, zmienię broń, bo ta raczej się nie przyda tutaj. Okej, no jest wiele trybów. Będę, jeżeli wam się spodoba, to będę je nagrywać i zobaczycie mniej więcej... Kurde, granat. I zobaczycie mniej więcej, jakie to są tryby. Yy... No, no i... Dobra, sekundkę, zaraz trzeba mówić. Dobra, yy, no to tak. Myślę, co, co, co bym mógł jeszcze opowiedzieć o tej grze. O, no te to takie jakby żetony, które zbieramy na polu bitwy.
The cargo has been delivered and is now in Imperial hands.
Taki na przykład o... A, kurde. Oberwałem z tego. No i w każdym razie zbieramy takie żetony, coś takiego. No i dzięki nim dostajemy pod czwórkę. E, teraz nic nie mam. Dostajemy jak, jakąś dodatkową rzecz. Nie będę się z nim bawić. E, dostajemy jakąś dodatkową rzecz. Bazukę, działko, nie wiem, robota, droida czy coś tego typu. Ała. No właśnie ta, ta rakieta jest. Tylko że tutaj no, to się w kartach głównych ma i w tych znajdowanych. Yy. A kurde no. Chciałbym już mieć level dwudziesty. O! Chciałbym już mieć level dwudziesty piąty, ale właśnie, o czym sobie przypomniałem. E, są levele. E, coś takiego jak często w grach można spotkać, czyli level. Mamy sobie, gramy sobie i wbijamy sobie level. To myślę, że to nawet nie, nie muszę specjalnie tego tłumaczyć, no bo levele to nie w jednej grze. No i wiadomo, po grze nam wbija trochę levelu, z levelami idą nowe bronie, nowe wyglądy, no to. A to właśnie te żetony, co ja nie wiem. Teraz go raczej nie zbiorę.
Rebels have the cargo.
Jest. Ktoś był, ale dobra, nie zrobię się.
The cargo is in our hands. Defend it.
A, dobra, to nasz, okej. Tu ktoś chyba był. Jest, poziom cechy dwa. Próbuję to zostać i na plecy, bo się uda, albo... O kurde. Bym go zdjął, dobra, trudno. I jest jeszcze partner, o czym nie powiedziałem, że w każdej rundzie przydzielę nam partnera.
Czyli osobę, która po prostu, na której możemy się respić, no i mamy ją zaznaczoną na złoto. Tutaj jej staty właśnie. No ogólnie według mnie to całkiem dobry pomysł naprawdę. I, a, i oczywiście jeszcze nie przed końcem czasu, jeżeli ktoś pierwszy będzie miał dziesięć przyniesionych tych, y, to bodajże są te bomby, y, ładunki, o, ładunki. Y, ten, kto pierwszy będzie miał przeniesione dziesięć ładunków, ten, ten też wygrywa. No albo pod koniec czasu, kto będzie miał więcej. Y, no, gra ogólnie fajna, bardzo mi się spodobała. Staram się <laughs> uczyć nią jakoś grać, ale powiem, że przynajmniej dla mnie to nie jest aż takie proste. Nie wiem czemu, ale jakoś mi się tak ciężej gra. W sensie na początku ciężko było ogólnie się pouczyć sterować i takich rzeczy. No, no i właśnie jeszcze osoby, które kupywały wersję tam specjalną albo premium, to oni mieli
Cargo has been picked up by the Alliance.
oni mieli y, ten, y, od razu ten pistolecik, y, ten co mnie z niego często zabijają. Oni go mieli po prostu w gratisie, tak jakby, no nie? Taki bonus, że jak do, dopłacisz tam ileś tam kwoty, bo to zależy od wersji, bo to różne ceny są, to przy okazji tam masz te, akurat tą broń. No i właśnie dlatego tak często się ich widuje, nawet jeżeli nie mają dwudziestego piątego poziomu. I to jest pistolet Hana Solo, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to informuję. Yy. Dobra, tak jest.
Our cargo is secured.
Czekam, aż ktoś wychyli. A, nikogo nikt nie chce wychylać. A, kurde. Też miałem bazukę, dobra, mogłam użyć. No nie wiem, o czym bym tu w sumie jeszcze mógł powiedzieć. Bo można wybierać mapy albo wziąć losowo. Można... Mm, no, można wybierać tryby, jest ich trochę, to, to o tym już też mówiłem. No i w sumie to chyba teraz już zajmę się samą rozgrywką, a nie trybami. Yy, I ogólnie nie, nie będę już opowiadać, tylko teraz się skupię na samej grze.
Cargo is in our possession. Defend it.
Dwóch czy jednego? Jednego. Jest.
A, kurde, zdjął mnie. No właśnie o tym pistolecie mówiłem, to jest pistolet Hana Solo. I o, jeszcze o jednej rzeczy nie wspomniałem, chyba to już jest ostatnia. Yy, no przedostatnia załóżmy, bo jednak, jednak nie, nie ostatnia. Yy, jest coś takiego jak odnowienie życia, czyli jeżeli poje-, za, przykładowo za, zabieram wam pięćdziesiąt procent życia, yy, no i to nie jest na tej zasadzie, że to już tak zostajemy do końca, tylko po jakiejś chwili to życie się odnawia, tak jak teraz tu, tu widzicie, że to życie mi się zaraz odnowi i ja, ja znowu je będę, znowu je będę miał, znowu je będę mógł wziąć.
Secure one last cargo box and these rebels are finished.
Yy, Boże, biorę to i tak mi się pomyliło, przepraszam. Znowu je będę mógł yy, odnowić. Ono samo się odnowi i, no i od nowa od stu H P. Yy, ogólnie jak dla mnie to jest bardzo ciekawy pomysł, dlatego że po prostu no, no jest, jest, prościej się gra, tak, że mniej jest deadów, łatwiej też, też się killa zdobywa. Zdejmę? Fajnie zdejmę. Ała, dobra. Dobra, no i piąty statek. No słabo, ale dobra, trudno. I jeszcze o czymś chciałem powiedzieć. O, właśnie. Że tryby są równe, więc też zależy, na niektórych są bohaterowie, a poza bohaterami są też pojazdy. Ja tam bardzo przepadam za pojazdami. Ciekawy pomysł z nimi. No, samoloty, pojazdy kroczące, no ogólnie wszelkiego typu pojazdy ze Star Warsów. Nie wszystkie, ale myślę, że większość. Chociaż, no, no nie wszystkie, nie wszystkie. Yy, no i co jeszcze mogę powiedzieć? O, super, wygraliśmy. No i w sumie to chyba na tyle by było, jeżeli chodzi o też moje opowiadanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze. No i oceniajcie, komentujcie. Jeżeli seria Wam się podoba, to piszcie w komentarzach, że chcecie. I, no i im więcej będzie łapek w górę, tym szybciej się wezmę za nakręcenie kolejnego odcinka. No i jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.